na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. W tym momencie wprowadzana jest Pagonia do maszyny startowej i pozostał nam już tylko ogier oznaczony numerem siódmym, a więc Kemar. Wszystko się udało, a więc już za chwilę rozpoczniemy drugą gonitwę dzisiejszego dnia. Wszystkie, wszystkie konie są już w maszynie startowej i ruszyli. Czas na drugą gonitwę dzisiejszego dnia. Bardzo dobry start od razu Campanuli, ale atakuje tam też również Pantelia P A. Równy start, a więc na razie nie ma dużych różnic pomiędzy uczestnikami. Dosyć mocno wystartował między innymi Kemar, jest tam też Pagonia oraz goni Partenos. Na razie trochę z tyłu zostaje między innymi Viber oraz na ostatnich dwóch miejscach Pantelia P A i Campanula. Na prowadzeniu wciąż bez zmian prowadzi Kemar, na drugiej pozycji Partenos, a na trzeciej Protesta. Na czwartym miejscu obecnie jest Pagonia. To ta główna czwórka, chociaż trzeba przyznać, że zdecydowanie na pierwszym miejscu jest Kemar. Dosyć mocno rozciągnęła się już ta grupa z tyłu. Dosyć mocno została również Pantelia P A. Prowadzi niezmiennie Kemar, oznaczony numerem siódmym. Na drugim miejscu z zewnątrz próbuje atakować Partenos. Już tysiąc metrów pozostał do celownika, bo wjeżdżają właśnie w zakręt uczestnicy tej drugiej gonitwy. Wciąż na prowadzeniu Kemar. Jest tam również Partenos, ale powoli, powoli nadrabia też Pagonia. Ściska nam się już ta grupa uczestników w drugiej gonitwie, ale nie zmienia się na prowadzeniu Kemar. To on teraz prowadzi wszystkich uczestników powoli do celownika. Już wybiegają z zakrętu, już wybiegają na ostatnią prostą. Jest Kemar, ale zaraz za nim Partenos. Jest również po zewnętrznej atakująca Pagonia. Teraz atak Partenosa, to on wysuwa się na prowadzenie. Partenos następnie jest tam również z tyłu, już zostaje trochę Kemar. Partenos teraz atakuje również oznaczona numerem pierwszym Campanula. To ona teraz wyprzedza dosyć mocno Kemara i atakuje prowadzącego Partenosa. Partenos wciąż jednak na prowadzeniu. Próbuje też nadrobić jeszcze Pagonia. Partenos z dużą przewagą nad Campanulą. Czy tam jeszcze uda się coś pozmieniać? Partenos mocno, mocno dąży już do celownika. Partenos, potem Campanula, ale to już jest bardzo, bardzo duża przewaga Partenosa i to Partenos zwycięża w drugiej gonitwie, na drugim miejscu Campanula, na trzecim wydaje się, że Protesta i na czwartym Pagonia, potem jeszcze Kemar. No i teraz powoli dobiegają jeszcze Viber, który teraz przekracza celownik i na ostatnim miejscu Pantelia P A jeszcze, jeszcze zmierza do celownika koń oznaczonym numerem czwartym. W tym momencie Pantelia przekracza celownik. To nie są oczywiście jeszcze oficjalne wyniki. Proszę poczekać na zatwierdzenie przez sędziów dzisiejszego dnia wyścigów konnych, ale wydaje się, że tę drugą gonitwę z dużą, z dużą przewagą zwyciężył Partenos.
Czekamy na zatwierdzony wynik gonitwy drugiej. Zwyciężył Partenos, na drugim miejscu Campanula. Tutaj warto zauważyć dosiad starszego ucznia Sejmika Urmatbeka Ulu, który od samego początku miał problemy. Zdaje się, że przez cały wyścig.